Eee, kto tam płacze? Kto mnie budzi? Co się dzieje, Rainbow? Czemu ty płaczesz? Mamo, zapytaj się jej, czemu ona płacze.
Co się dzieje, Rainbow?
Bo marzy mi się chociaż jeden dzień być Elsą i wiem, że to się nigdy nie spełni. Ach, te dziewczyny, ale czy to jest powód do płaczu? Tak, bo każda dziewczynka kiedyś marzyła o tym, żeby być księżniczką Disneya. Ale zobacz, ty jesteś piękna taka, jaka jesteś, masz piękne buciki i spodenki i bluzeczkę z napisem Rainbow. Włosy masz takie długie aż do ziemi i możesz mieć każdy kolor, jaki tylko zechcesz. Myślę, że nie jedna księżniczka Disneya o tym marzy. Aron, ty jesteś chłopcem i ty tego nigdy nie zrozumiesz.
Rainbow, ale ja się z Aronem zgadzam, a jestem kobietą. Zobaczymy, co da się zrobić. Aron, musisz porozmawiać ze swoim przyjacielem Winnie. Może on nam pomoże.
No dobra, dla Rainbow wszystko. Zobaczymy, co da się zrobić. Winnie, słuchaj. Moja przyjaciółka chciałaby być na jeden dzień Elsą. Czy znasz jakiś sposób na to, żeby tak się stało?
Hmm, ciężka sprawa, ale znalazłem taki zegarek, może wam pomoże.
O, okej, super, dzięki. Gdzie ten Aron? Już dawno powinien tutaj być.
Spokojnie, Rainbow, na pewno za chwilę przyjdzie.
Jestem, jestem. Zobaczcie, co dostałem od mojego przyjaciela Winiego. Może to nam pomoże.
O, co to masz, Aron? Pokaż.
To jakiś magiczny zegarek, ale do końca nie wiem, jakie ma moce. Trzeba zobaczyć. O, pokażcie mi go.
To magiczny zegarek Elsy i Anny. Na pewno nam pomoże. Zaraz zobaczymy.
Hurra, hurra, będę Elsą, na pewno nam się to uda. Hurra!
Poczekaj, Rainbow, jeszcze musimy dowiedzieć się, jak to zrobić.
Ty na pewno coś wymyślisz. Masz Lilę i Zuzię. Połączymy siły.
No dobra, pokaż ten zegarek.
Masz.
Hmm, co my tu mamy? Pokaż. Niebieski paseczek, pokrywkę podniesiemy i co? Nic się nie dzieje. Hmm.
Może spróbuj nacisnąć na to OK.
Myślisz, że to coś da? No dobra, zobaczymy.
Wow, Rainbow, zobacz, coś z tego wypadło. Może nam to podpowie, co zrobić dalej.
Czuję, że zaczyna działać na mnie jakaś dziwna magia.
Przeczytajmy ten list, Rainbow.
Dobrze, czytaj. To jakaś magia! Wow! Będę Elsą!
W pierwszym kroku musisz oddać swoje ciuchy. Musimy je zaczarować.
Okej, robi się.
W drugim kroku musimy pomalować na nich jakiś wzór, który kojarzy nam się z Elsą. Hmm, co to może być?
Ale czym?
Poczekaj, już patrzę. Mm, magiczne mazaki Rainbow.
Super, przypomnimy sobie kolory po angielsku.
Czerwony. Red. Fioletowy. Purple. Zielony. Green. Żółty. Yellow. Niebieski. Blue. Pomarańczowy. Orange. Wow, ale kolorów! Dobra, zacznę od spodenek. Hmm, co mi się kojarzy z Elsą? Chyba śnieżynki.
Tak, tak, Elsa i śnieżynki może być super.
I jeszcze jedna. No i tutaj też sobie namalujemy jeszcze jedną śnieżyneczkę.
Tak, ale będę piękną Elsą. Ciekawe, co będzie dalej.
Spokojnie, Rainbow, daj mi chwilę.
Aj, bo już się nie mogę doczekać.
Ciekawe, gdzie się podział Aron? Tu jest napisane, że zaklęcie musi wypowiedzieć stworzenie, które jest białe jak śnieg. No, Aron będzie idealny.
Więc musimy go zawołać.
To zaraz. Najpierw musimy posypać ciuszki specjalnymi magicznymi perełkami. Następnie magicznymi cekinkami i kryształkami skruszonego lodu.
Wow, ale magia. To teraz musimy zawołać Arona.
A, poczekaj, jeszcze korona. Aron!
Aron, gdzie ty jesteś?
Widzowie, może wy go zawołacie? Zawołajmy go razem. Aron!
Aron! Jestem, jestem. Dobra, co mam mówić? Hokus pokus. Czary mary. Niech się spełnią te czary.
Wow!
Jej!
Rainbow, jesteś piękna.
Jestem, jestem Elsą. Wow, ale pięknie wyglądasz. Nawet nie myślałam, że to będzie taki efekt. Jestem zachwycona.
No tak, ale jeszcze włosy.
A, faktycznie, Elsa miała piękny warkocz. Poczekaj chwilkę. Aron!
Dobra, wiem, wiem, macie.
O, dzięki, Aron.
Ale to co, teraz muszę znowu jakieś zaklęcie wypowiedzieć?
To wygląda na to, że bez ciebie, Aronku, się nie obędzie.
Ach, co wy byście beze mnie zrobiły? Czary mary. Hokus pokus. Niech z twej głowy znika kołtun.
Czy teraz jesteś zadowolona, Rainbow?
Mhm.
Rainbow, koronuję cię na królową, a z Aronka robię twojego namiestnika.
Niech żyje królowa Elsa.
No tak, ale kim by była Elsa bez swojego białego pomocnika?
Gdzie ty jesteś, mój Aronku? Dziękuję, dziękuję. Mua. A już dobra, uciekaj do tego zamku, bo mi się wąsy posklejają od tych twoich uścisków. Kto tu do mnie puka?
To ja, Elsa.
Wow, królowa Elsa.
Dotarły do mnie wieści, że marzyłaś o tym, aby stać się mną na jeden dzień. No tak, tak, tak chciałam, ale wiesz... Ciii, nic nie mów. Lalko Rainbow, yy, to znaczy Elzo, na jeden dzień przekazuję ci całą moją moc. Ja muszę odpocząć.
To jest jak sen. Najpiękniejszy sen.
Wow, ale moc! Rainbow super! Udało nam się.
To co? Ulepimy dziś bałwana?
Dziękujemy za obejrzenie naszego filmu. Zapraszamy do subskrypcji.